Na pikniku olimpijskim spotkaliśmy reprezentantkę Polski w podnoszeniu ciężarów, czyli Anię Leśniewską. Witam, Aniu.
Witam serdecznie.
Ania, jak impreza się podoba dzisiaj?
Bardzo, bardzo fajnie, jest miła atmosfera. W takim miejscu, właśnie na takiej imprezie można fajnie promować podnoszenie ciężarów, ponieważ jest bardzo dużo ludzi i przy pokazach w podnoszeniu ciężarów zbiera się właśnie duże grono, które podziwia i też tak jakby kibicuje.
No właśnie, dlaczego właśnie podnoszenie ciężarów jest doceniane tak naprawdę raz na 4 lata, czyli kiedy są Igrzyska Olimpijskie, a wszyscy w tym kraju po prostu tylko piłka, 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 piłka.
Znaczy myślę, że teraz, no tak było, ale że teraz będzie coraz lepiej. Zmienił się właśnie prezes, cała ta polityka Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów się zmieniła i myślę, że idzie to ku dobremu i będzie coraz lepiej. Nie będzie tylko piłka, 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 tylko będziemy słyszeć coraz częściej o podnoszeniu ciężarów w telewizji i oczywiście w prasie i tak myślę, że będzie.
Jesteśmy na stanowisku Karina Medical Center. Przed chwilą miałyście krótki trening, trudny trening.
Tak, to był trening. Tutaj właśnie Ania Wolańska, instruktor, pokazywała nam ćwiczenia, które można zastosować w treningu, które są bardzo pomocne, wzmacniają właśnie mięśnie wewnętrzne. No i bardzo przyjemnie, można tu właśnie też grono widzów się zgromadziło i bardzo fajnie.
Jak kluczowe dla kobiety sztangistki jest motoryka?
Myślę, że to jest bardzo ważne, ponieważ wiadomo, kobiety nie mają takiej siły jak mężczyźni. No i trzeba ćwiczyć właśnie tą technikę, motorykę, no i kształtować przede wszystkim no, tą siłę, układy te techniczne tak zwane. No i tak ta motoryka właśnie się, znaczy praca nad motoryką się przyda.